Kontestacja.
Startujemy kontestację. Witam, Kamil Cebulski z tej strony.
Cześć, cześć, jestem.
Jesteś. Napisałeś do mnie maila niedawno, że przeczytałeś dziadów moich i cię naszła
Przeczytałem Dziadów.
taka refleksja cię naszła,
Tak, naszła mnie refleksja.
że mówię nieprawdę w dziadach i postanowiłeś zapytać się urzędu, czy mam rację. Zgadza się?
Nie, no zupełnie się nie zgadza.
<laughs> Cholera.
Byłem przekonany, że mówisz prawdę w Dziadach, natomiast chciałem sprawdzić, czy można to poszerzyć o coś, co sam wymyśliłem.
To ja powiem tylko tak, bo napisałem tam, że przeważnie nie opłaca się na przykład posiadać firmowego samochodu. No bo można sobie ten samochód kupić na osobę fizyczną.
Tak.
O, coś małego mamy tam w tle. <laughs>
Tak, ale to nie moje.
Nie twoje? Cholera.
Nie, nie moje, nie moje.
To na co czekasz? Na co czekasz? No.
Ja czekam.
<laughs> No właśnie.
No, w sumie wspólnie z żoną czekamy.
Okej, wracając do tematu.
Ale plany są, no.
Napisałem, że no nie zawsze się opłaca trzymać samochód firmowy, no bo raz to jest więcej papierów i mniej można w koszty wliczyć, bo ta kilometrówka zawsze większa, a dwa, jak się ma prywatny samochód, to zawsze go można do firmy wynająć i wtedy zapłacimy 8,5% ryczałtu jako PIT, ale za to nasza firma nie zapłaci 19. To samo z biurem, to samo z garażem, to samo z komputerem. A Janusz wymyślił, że zamiast domenę kupować na firmę i tam w koszty sobie wliczać te 50 czy 100 zł rocznie, to kupi na siebie i wynajmie za 3 czy 4 stówy do firmy. Zgadza się?
No, zgadza się, koncepcja się zgadza, natomiast zastanawiam się, czy 3 czy 4 stówy to jest maksimum możliwości.
A co otrzymałeś w interpretacji? Bo napisałeś interpretację i otrzymałeś interpretację.
Tak, no, znaczy, no, ja nie wskazywałem tam żadnej kwoty, tylko napisałem interpretację, że moim zdaniem można domenę wynająć i tam porównałem to do przykładu wynajmowania mieszkania i napisałem, że chcę wynająć podmiotowi prowadzącemu działalność jedną domenę i że to myślę, że to może być dość ważne, że to jest jedna domena, a nie, że mam 10 domen, które wynajmuję, bo wtedy to może podchodzić już pod działalność gospodarczą. Natomiast ja wskazałem, że chcę wynająć jedną domenę jednemu podmiotowi i czy zapytałem się Urzędu Skarbowego, czy mogę to opodatkować stawką 8,5 dla dochodów z najmu.
I odpowiedź jest, że możesz.
I uzyskałem, tak, odpowiedź jest, że mogę.
Oj, coś wieje w mikrofon, coś, nie wiem.
Tak, no to wiatr, wieje mikrofon.
<laughs> To wejdź może pod jakieś drzewo na chwilę.
Właśnie, właśnie, właśnie szukam drzewa. W każdym razie tak, no Urząd Skarbowy odpowiedział, że jak najbardziej można. No i tak, no i mnie to bardzo ucieszyło, w związku z czym postanowiłem się też i z tobą tym podzielić.
Teraz jest super.
Mam gotowy wniosek, który można pod własne potrzeby wykorzystać, ponieważ ta interpretacja jest wiążąca tylko dla mnie.
Okej.
No ale można ją łatwo zmienić i wysłać w moim własnym imieniu.
Okej, to ja może teraz kilka takich swoich uwag, które gdzieś tam mi się nasuwają. No jaka kwota, tak? No bo tutaj się martwisz. No kwota ma być rynkowa.
Tak.
<laughs> Cokolwiek to znaczy. Nie mam pojęcia, za ile się domeny wynajmuje, ale domena ma być rynkowa. No według mnie te 3-4 stówki, no to by była cena rynkowa, tak?
No ale jeżeli na przykład wyobraź sobie, że ja na przykład
Może jakoś w ramach...
zrobiłbym zamach na domenę asbiro, to czy ona była, to czy ile byś był skłonny zapłacić za to, żeby móc ją ode mnie wynająć?
Ja tobie nic.
No ty pewnie tak, ty byś pewnie byś pokazał mi wała, pewnie byś mi pokazał wała.
Ja tobie nic, ale jak ty byś chciał ją wynająć, bo bym sobie kupił drugą, asbiro, prawdziwe asbiro na przykład, czy coś takiego.
Dokładnie. No tak.
Ale gdybyś ty chciał ją wynająć, no to tak, wiesz co, tak z dychę, no więcej, może z 15 tysięcy.
No.
Bierz, rób asbiro dalej.
No więc widzisz, no więc moim zdaniem jest tak, że prowadząc działalność, możesz spokojnie argumentować, że ta domena jest warta dla ciebie więcej, ponieważ Już nawet nie mówiąc o tym, kiedy prowadzisz ją dłużej i możesz argumentować, że utrata domeny to dla ciebie na przykład utrata adresów mailowych i możliwości kultywowania kontaktów, które tam przez lata wytworzyłeś.
No, jakoś to na pewno można powiązać z obrotami, czy tam z zyskami i tak dalej.
Tak. No,
Ale tutaj też musimy powiedzieć, że jeżeli ty jesteś właścicielem jako osoba fizyczna, to nie możesz tej domeny wynająć do twojej działalności gospodarczej, bo to jest do spółki jak najbardziej, ale do działalności nie, bo wiesz, trzeba mówić o wszystkich takich przypadkach, bo wiesz, ludzie różne rzeczy różnie interpretują, nie?
ale do spółki już mogę. Ale ja nie przeczytałem. No tak.
Kiedyś...
No ale ja zakładam, że ktoś przeczytał całych Dziadów, a nie tylko jedną stronę o najmie i nie prowadzi działalności gospodarczej.
<laughs> Okej. I co jeszcze tutaj, muszę dwie rzeczy jeszcze mam do dodania. Po pierwsze powiedzieli, że interpretacja chroni ciebie, ale tak naprawdę przed niczym cię nie chroni. Ponieważ interpretacja chroni cię przed jak gdyby konsekwencjami. Czyli jeżeli kontroler uzna, że proszę pana, tu nie mógł pan wrzucić 1000 zł rocznie za wynajem, tylko może pan wrzucić 100 zł i co mi pan zrobisz?
Tak.
To wyrzuci ci to z kosztów te 900 zł i każe od tego odprowadzić podatek.
Tak. Tak.
Natomiast nie każe ci płacić odsetek ani kar, typu mandaty i tak dalej.
No tak.
Więc to do tego się tylko sprowadza, to też musimy ostrzec innych. I jeszcze miałem jedną rzecz, którą chciałem tutaj poruszyć w związku z interpretacjami, ale wyleciała mi z głowy.
A ja mam z kolei taką wątpliwość, która mi samemu naszła. Mianowicie, czy nie jest aby tak, że jeśli chcę wynajmować sobie tęże domenę, to czy nie muszę stać się VAT-owcem? Co ty na to?
Dlaczego?
A no na przykład dlatego, że jak wynajmujesz sobie biuro, to jeśli mnie pamięć nie myli, to jeżeli wynajmujesz sobie lokal na cele inne niż mieszkalne, znaczy sobie, przepraszam, spółce, w której akurat przypadkiem tam jesteś powiązany, to powinieneś zostać VAT-owcem.
A to nie wiem, nigdy nie wynajmowałem i nie wiem. Ale być może tak jest, bo księgowa mi kiedyś mówiła, że jak wynajmujemy na cele mieszkalne chatę asbiro, to nie musimy od tego VAT-u odprowadzać, ale to nam się liczy do limitu VAT-u.
Tak. Okej.
Okej, no ale wydaje mi się, że jeżeli to jest na cele inne niż mieszkalne, to wtedy to trzeba do tego dorzucać VAT i
Ale nawet jeżeli, nie, mi się wydaje, że jeżeli robisz to ryczałtem, no to jest ryczałt. A jeżeli byś rozliczał,
no ryczałt to jedno, ale VAT to drugie.
wiesz, z działalności gospodarczej książką przychodów i rozchodów, no to wtedy może nawet. Ty, nie wiem, nie powiem ci.
No właśnie to, o widzisz, no to jest dobre pytanie. Pewnie można je zadać jakiemuś ekspertowi.
<laughs> Jakiemuś urzędowi skarbowemu za 40 zł, nie?
<laughs> Coś w tym stylu. No.
Poczekać kilka miesięcy i dostaniesz odpowiedź. A, wiem już co chciałem jeszcze powiedzieć, że z takimi różnymi interpretacjami i tak dalej.
Tak.
Niedawno napisał mi człowiek, że przyszła kontrola i wyrzuciła mu z kosztów fakturę za usługi wysyłania mailingów, bo pani powiedziała, że mailingi można wysłać z programu pocztowego i to nie należy się wrzucać jako koszt.
Tak.
Nie? Więc <laughs> prawo prawem, logika logiką, a urzędy urzędami. Nie?
No tak.
Natomiast z drugiej strony można wrzucić sobie i 100 tysięcy złotych i liczyć na to, że kontroli nie będzie. No bo ile oni mogą kontrolować te 5 lat do tyłu, czy 7, nie pamiętam dokładnie. Ale jak ten czas minie i nie będzie kontroli akurat z tego zakresu w tym okresie czasu, no bo jak przychodzi kontrola, to na przykład proszę mi pokazać dokumenty za pół roku, albo proszę za rok, prawda, czy coś takiego, no to de facto nam się upiecze.
Tak. To prawda. A propos kontroli, to ja jeszcze zrobiłem takie ćwiczenie. W ramach tego dostępu do informacji publicznej zapytałem się Izby Skarbowej w Warszawie, ilu pracowników pracuje w którym urzędzie skarbowym i ilu podatników im podlega. No i widać, że nie wiem, czy o tym też aby w Dziadach nie pisałeś, czy to sam to gdzieś indziej wyczytałem, że opłaca się być w dużym, dużym mieście, w dużym urzędzie skarbowym. Licząc ilu podatników przypada na jednego urzędnika, no to na Mazowszu dla Warszawy i Piaseczna te wartości są wyraźnie wyższe niż dla jakichkolwiek innych urzędów. No i myślę, że w oparciu o to można w pewnym sensie szacować sobie prawdopodobieństwo kontroli.
Myślę, że tak, ale wiesz co, ja mam trochę inne, może takie złe, <laughs> nie wiem czy złe w zasadzie, doświadczenie, mianowicie Rejestrowałem, oj, to będzie z 10 lat temu. No może troszeczkę mniej.
Mhm.
2007 to był, coś takiego.
Tak.
Z fundację w Kielcach.
Mhm.
Zaniosłem papiery do sądu i czekam, i czekam, i czekam. W 87 dniu od zaniesienia, no już tacy byliśmy wkurzeni, moja żona akurat była w Kielcach, pojechała zapytać się, co się dzieje. Pani jej powiedziała spokojnie, my mamy na to 90 dni, proszę napisać podanie o przyspieszenie sprawy, to załatwimy temat. Trwało to 120 dni, odpisali oczywiście błąd, bo tam NIP-u czy gdzieś tam dziesiąty raz nie przepisałem jakąś kolumnę i wezwanie, żeby w ciągu 7 dni uzupełnić. No, uzupełniłem to za 2 miesiące i wysłałem lista i za kolejne 2-3 miesiące oni mi przysłali zarejestrowaną fundację. Nie? Natomiast w Warszawie rejestrowałem asbiro spółka z o.o. bodajże. Pojechałem, zaniosłem papiery i akurat jak zaniosłem te papiery, nie wiem, gdzieś wylatywałem z Warszawy na jakiś miesiąc czy coś takiego, nie wiem, czy do Zambii akurat pierwszy raz wtedy nie leciałem. No nieważne, gdzieś, że po prostu pojechałem do Warszawy, zaniosłem te papiery i na lotnisko siup i wracam. Wróciłem po kilku tygodniach do domu i mam dwa listy z sądu. Wyobraź sobie, że sąd przejrzał w Warszawie te papiery w ciągu 2 dni od mojego zaniesienia, no bo data jest wysłania listu, z wezwaniem do uzupełnienia, bo brakowało czegoś.
No tak.
No jakiegoś tam NIP-u, jakiegoś tam pierdoły.
Tak.
W ciągu, pod groźbą, 7 dni mam, bo pod groźbą odrzucenia wniosku.
Tak.
I oczywiście za tydzień następny od razu list, że nie złożyłem tego wniosku na czas, tak? Więc jak <laughs> musiałem jeszcze raz to rejestrować, znowu tam jechać, znowu już tam chyba 6,5 stówy to kosztowało, jeszcze opłaty zrobić i tak dalej, i tak dalej. Więc Warszawa działa dobrze, szybko, sprawnie, <laughs> tylko w moim przypadku akurat, no to spowodowało, że straciłem trochę pieniędzy. A w Kielcach to takie mają podejście, a mamy czas, jak tam po 7 dniach to może być i po 30, jak ktoś się odwoła czy coś.
No ale można.
No tak troszeczkę patrzą tak liberalniej.
No, ja mam z kolei doświadczenia z Warszawy takie, że też nie trzymają się tego terminu siedmiodniowego na ponaglenia i nawet jak się coś dostarczy tam z dużym opóźnieniem, to też daje radę. No, więc ogólnie
<laughs> Może się popsuli, <laughs> ci w Kielcach się trochę naprawią i będzie równość i braterstwo.
no może tak, <laughs> może tak. Może tak, to prawda.
No, to dobrze, dzięki Janusz, że się skontaktowałeś, że masz takie dobre wieści, że ten majątek trzymać na żonę i przez majątek rozumieć no też domeny.
Tak, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
domeny, no bo po co im płacić i po co potem komornik ma wchodzić i zabierać i w ogóle.
Przy czym to prawda, no mnie w zeszłym tygodniu zaatakował komornik, co prawda nie tytułem przedsiębiorczości, tylko jakichś tam biletów biletu kolejowego sprzed 9 lat.
Wow!
Wysłali mi na stary adres zawiadomienia, no i potem sprzedali windykatorowi, no i tam z 200, abstrahując od tego, że z 237 zł się zrobił ponad 1000 ze wszystkim, no to jeszcze, bo okazuje się, że komornik bez problemu znalazł mój adres, to nie było <laughs> problemem, nie umiał tego zrobić tylko windykator, natomiast z tego miejsca też gorąco nie polecam mBanku, ponieważ no ale nie.
Grubo. Haha, <laughs> a co, zajęli ci, pomimo że jest przedawnienie.
Nawet chyba nie ma przedawnienia, ale mBank ma, no bo to jest tak, że są różne banki, mają różne te systemy do obsługi zajęcia egzekucyjnego. No i mamy kwotę wolną od zajęcia, ale w mBanku system działa w ten sposób, że jeżeli kwota tam wolna od zajęcia to jest teraz chyba około 11 tysięcy, w momencie, w którym wpływa wniosek od komornika, oni patrzą, masz, drogi Kamilu, 5 rachunków, na jednym masz 300 zł, na drugim 200, na drugim 100.
Tak, i na każdym blokują.
Na trzecim 100. To, że na każdym blokują, to jeszcze powiedzmy, to jest podobno wina komornika, bo gdyby komornik wskazał konkretny rachunek, to mogliby konkretny, a tak to muszą wszystkie. To jeszcze powiedzmy. Ale mBank robi lepiej. Bo tak jak ci mówiłem, masz 3 rachunki, na których masz kasę i mBank bierze, że w dniu wpłynięcia tego pisma od komornika najwięcej miałeś na tym, gdzie miałeś 300, więc na ten rachunek przydzielamy ci całą twoją kwotę wolną. A z tego rachunku, gdzie masz 200 i 100, to przelewamy do komorra.
No proszę.
Mimo że w sumie masz mniej niż kwota wolna od zajęcia. No.
Bo tam ta kwota od zajęcia to jest kilka tysięcy, nie?
Trzy pensje, trzy średnie pensje. To jest teraz około 11 tysięcy.
Koło 11 tysięcy, ale to jest rocznie, czy jak to jest?
Jeśli się nie... Nie, to jest od momentu zajęcia. Czyli znaczy jakby na moment zajęcia, na tą konkretną sprawę.
Czyli...
Czyli jeżeli masz w ogóle, znaczy to jest trochę skomplikowane.
Poczekaj, poczekaj, czyli co? Dopiero mogą mi zabrać pieniądze powyżej 11 tysięcy na koncie, czy...
Tak, tak, dokładnie tak.
Czyli jak mam powiedzmy tylko 7 tysięcy na koncie, a mam jakieś długi i nigdy nie przekroczę tych 11 tysięcy, to nie mogą mi w ogóle w życiu zabrać z konta pieniędzy?
Tak, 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 tak. Oni ci zablokują kasę, więc będziesz musiał pójść zapewne będziesz musiał pójść do oddziału i wyciągnąć w gotówce, I na przykład pójść do banku, który jest obok, bo banki na szczęście lubią być obok siebie, zakładasz tam konto, no i jesteś wolnym człowiekiem. Co ciekawe, to jest też dobre pytanie, jest taki...
No ale poczekaj, poczekaj. Ja mam takie doświadczenia, że mam konto w banku, mam 5 tysięcy i powiedzmy przychodzi 8 tysięcy no jakiegoś zajęcia, więc blokują mi 8 tysięcy, te 5 tysięcy mi zabierają i mam minus 3 tysiące na koncie.
No. Tak. Tak.
Czyli co, w tym momencie jak ja się dowiem, że jest zajęcie, dzwonię do banku i mówię, czy idę i proszę mi tutaj, chciałbym skorzystać z tych 11 tysięcy wolnych od zajęcia, czyli ja muszę się wykazać inicjatywą.
Tak. Tak. No, znaczy nie, oni ci nie ściągną kasy.
Jak nie ściągną? Przecież mi tak robią.
Jedyne co to... No, ale to może masz rachunki związane z działalnością gospodarczą. To dotyczy tylko rachunków, które ty masz jako osoba fizyczna.
Aha.
No.
Okej.
Więc takie są tutaj, takie są tematy. No, więc to jest też ciekawe, bo komornicy używają takiego systemu, który się nazywa Ogniwo i on służy do tego, żeby oni odpytują wszystkie banki, czy masz w nich konto.
Tak.
I to ktoś musiał nieźle naprawdę na tym zrobić biznes, ponieważ wiesz, ile kosztuje odpytanie się we wszystkich bankach jednorazowe, czy masz tam konto?
Nie wiem, z 10 zł?
150.
Ale to jest jakiś elektroniczny system, czy się wysyła polecone?
Więc zamiast... Oczywiście. Elektroniczny. Elektroniczny jest nowoczesny.
<laughs>
Nawet o... <laughs> Więc, <laughs> no, więc to jest naprawdę dobry, myślę, że to jest naprawdę dobry interes.
Czyli poczekaj. Jeżeli idziesz do komornika, ktoś ci wisi kasę i ty nie wiesz, jaki on ma numer rachunku i w jakim banku, to ty mówisz, panie komorniku, czy mógłby pan ustalić, czy taka i taka osoba o PESEL-u takim, takim i tak dalej ma w Polsce jakieś rachunki bankowe?
Tak. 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 Tak.
A komornik mówi, okej, mogę to zaraz kliknąć w komputerze, 150 zł proszę.
Tak. Tak. Co ciekawe, to jest 150 zł za każdy raz. Czyli zamiast zrobić, wiesz, system, który no, każdy normalny człowiek, który by to projektował, by tak zrobił, że jak wpisujesz kogoś do tego systemu, no to codziennie go odpytujesz, czy typ sobie nie założył kolejnego konta. A to nie, tu działa za każdy raz płacisz 150 zł. Czyli jeżeli to z kolei działa dobrze, jeśli ciebie komornik ściga, bo tak jak mówiłem, masz tą kwotę wolną od zajęcia, tak? No i zakładasz konto w banku A.
Tak jest. No, normalka, normalka.
Idziesz, zajmują ci kasę, idziesz ją, wyciągasz ją, bo miałeś tam mniej niż ta kwota wolna, idziesz do banku na ulicy obok i zakładasz kolejne konto. Ale oni już tego nie wiedzą i dopiero przy następnym sprawdzeniu, a że sprawdzenie kosztuje 150 zł, to nie nastąpi ono zapewne pojutrze, to dopiero wtedy mogą coś z tym zrobić. Więc jeśli zastanawiałeś się, dlaczego skuteczność komornika jest na poziomie 20%, to myślę, że to może...
17,6, ale to było 2 lata temu.
No to 17,6 to myślę, że to może coś mieć do wspólnego z tym faktem.
Spadła z 30 kilku przez 5 lat. No to jest po prostu.
No,
Aaaa!
może ogniwo podrożało w tym czasie.
<laughs> Może, no to bardzo, bardzo ciekawe informacje nam tu dajesz. Znowu zawiesiłeś rozmowę, ale to chyba w sumie będziemy kończyć. Dzięki wielkie za rozmowę i do usłyszenia.
Audycja ulegnie samozakończeniu. Za 5 sekund. 4, 3, 2, 1.